Szpital w Koninie poinformował dzisiaj, że ograniczył przyjęcia na oddział onkologiczny.
Z pewnością są bardzo dobre obiekty wokół Konina, które natychmiast tych pacjentów są w stanie przyjąć.
Ja nie wierzę, że pan to mówi.
Tak, no nie.
Znaczy, ja nie wierzę, że pan to mówi.
Wychodzi na to, że to są pacjenci drugiej kategorii.
Nie.
Nie przyjmiemy was do szpitala i sorry, cześć.
Nie ma żadnych szpitali. Niech pani w ogóle się nie odzywa, dobrze? Jeżeli ktoś został w tej chwili z Konina odesłany, niech natychmiast znajdzie inną placówkę na terenie województwa wielkopolskiego.
Słyszą państwo, niech natychmiast znajdzie ten, kto został odesłany stosunek do PKB.
My mamy jasne stanowisko jako partia Razem i też krytykowaliśmy budżet na ten rok. Składaliśmy też poprawki, jeżeli chodzi o nakłady na ochronę zdrowia. I ten przykład szpitala w Koninie, tego szpitala, który już teraz nie przyjmie żadnych nowych pacjentów. I powiedzmy sobie wprost, no trudno przewidzieć chorobę onkologiczną. Znaczy to są dramaty poszczególnych osób, które będą teraz odsyłane ze szpitala w Koninie. Szukajcie ratunku gdzieś indziej, idźcie do innego szpitala. Moim zdaniem ten przykład szpitala w Koninie to jest przedsmak tego, co nas czeka. Znaczy po prostu będzie coraz więcej takich sytuacji, bo zaraz się okaże, że za nadwykonania także w innych szpitalach, na innych oddziałach też NFZ nie będzie płacił i tutaj odpowiedzialność jest NFZ-u. Znaczy no powiedzmy sobie wprost, muszą się znaleźć pieniądze na nadwykonania.